Witamy Państwa serdecznie, jesteśmy na bazie u Andreasa, odzyskują wolność dwie osoby. Hasła nie mam, ale wysyłam numery nagrań do tych osób i już wszyscy się szykują. Pierwszy odzyskuje wolność Dariusz Henryk i następna odzyskuje wolność Dorota. Czekam na sygnał, Jezus jest przy mnie, czuję jego energię. Pery, Samuel są przy ekranie, gdzie ukazuje się numer niewolniczy. Oni odcinają, likwidują i reszta się przygląda, asystują temu wydarzeniu. Rafael, Michael, Simone, Oeris i czekam.
Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Już gotowe.
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona: Dariusz Henryk, nazwisko, data urodzenia,
den Nachnamen, das Geburtsdatum, dann der Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia. Gotowe.
Nummer ist erschienen, jetzt ist er gelöscht und jetzt steht halt nur noch frei.
Numer niewolniczy ukazał się, odcięty, zlikwidowany. Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności z powrotem i już szykują się do oddania wolności z powrotem następnej osobie. Dorota.
Okay, Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Gotowi.
Jetzt brauchen wir den Vornamen,
Imiona Dorota, nazwisko urodzeniowe teraźniejsze, data urodzenia,
den Nachnamen, das Geburtsdatum, dann der Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia. Gotowe.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht und es steht nur noch frei da.
Numer niewolniczy ukazał się, jest zlikwidowany przez Samuela i Perysa. Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności. Z powrotem znikacie z GPS-ów ciemnych na zawsze fizycznie i duchowo.
Liebe Grüße noch von Paris und Samuel.
Już są na zewnątrz. Perys, Samuel pozdrawiają, odchodzą na swoje bazy. Simona jest sprawdzana przez Rafaela. Czy coś nie oberwała?
Ja.
Zdarza się.
Raphael hat nach mir geguckt, ist alles in Ordnung.
Wszystko w porządku.
Liebe Grüße noch von allen anderen.
Pozdrowienia od bazy, od Rafaela, z bazy od Rafaela. Simone też już.